Jeszcze w piątek słychać było śmiech, rozmowy, zapach grilla. Marcin, Mariola i Gosia cieszyli się wspólnym wieczorem. Kilka dni później cisza. W poniedziałek sąsiedzi zauważyli, że nikt nie wychodzi z domu przy ulicy Czterech Pułku Piechoty Wojska Polskiego w Puławach. Zaniepokojony mężczyzna zadzwonił po policję. Funkcjonariusze weszli do środka i natychmiast wyczuli intensywny zapach gazu. Chwilę później odkryli dramat: trzy ciała. Dwie kobiety i mężczyzna. Obok nich leżały martwe psy. Strażacy potwierdzili, w pomieszczeniach panowało bardzo wysokie stężenie tlenku węgla, czyli czadu. Mieszkańcy są w szoku. Jeszcze w piątek widziałam ich, jak grillowali. Nikt nie przypuszczał, że to ostatni raz, mówi sąsiadka. Po tragedii wielu ruszyło do sklepów po czujniki czadu. Mąż od razu poleciał po czujnik, bo mamy gazowa lepiej dmuchać na zimne, dodaje kobieta. Straż pożarna apeluje, sezon grzewczy dopiero się zaczyna, a już pochłonął pierwsze ofiary. Jeden czujnik może uratować życie.